Myślisz, że na świecie nie ma magii? Dzisiejszy challenge na DaRaDa skłoni się do refleksji. Udowodnimy, że magia istnieje. Czeka na ciebie wyzwanie z tajemniczymi sejfami. Zostań z nami. I liczyć będzie Samantha. Kurczę, to nie fair. Ale chyba muszę. Raz, dwa, czas się schować. Właśnie znalazłam idealną kryjówkę.
Hmm.
Myślę, że nikt mnie tu nie znajdzie. Co tu się rusza? A, to pająk! Jest taki owłosiony. To obrzydliwe. A co to za pudełka? Są takie kolorowe i ładne. Najbardziej podoba mi się różowe, więc bardzo chcę się dowiedzieć, co jest w środku. Co się dzieje? Chyba mnie wciąga do środka. Pomocy! Dobra, czas znaleźć moje koleżanki.
Hmm.
Emma, widzę twoje nogi. Można było się lepiej ukryć. A gdzie jest Elis? Jeszcze nie wiem.
Hmm.
Ale tam są jakieś drzwi. Może tam jest. Patrz, tu jest jakiś klucz. No nie ma mowy, żeby zmieściła się do tak małego sejfu. Otwórzmy i przekonajmy się. Ojej! Chcę pierwsza dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy! Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy.
What?
Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay. Hmm.
O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka. Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też.
Hmm?
Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf.
Oh
O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn.
P U.
I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka. Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce. To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać.
Hmm?
Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
Oh no! P U!
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki.
Uh.
Chmurko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego.
Hmm.
Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić?
Hmm.
Pozwól, że ci pomogę.
Hey!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć.
What?
Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku. Na DaRaDa znajdziecie jeszcze więcej takich ciekawych challenge'y. Zostańcie z nami, bo będzie niezła zabawa!